Dobra, otwieramy drzwi. Jak słychać różne odgłosy ptaków. Tutaj mamy bardzo ładny zbiornik wodny, w którym znajdują się ryby. Są to ozdobne karpie koi, które pochodzą z Japonii. Jak widzimy, wszystko ładnie tutaj przystrojone. Woda, bo sprawdzałem, jest dosyć ciepła. I tutaj roślinki tak na wstęp obsadzone. Dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy ścianę z bluszczu i chyba terrarium z jakimś owadem. Tak, są to terrarium z mrówkami i są to mrówki parasolowe, które znoszą liście do swoich gniazd, by hodować na nich grzyby, a dopiero te grzyby stanowią ich pokarm. I tutaj taką jedną mrówkę widzimy. Fajnie, nigdy takich mrówek nie widziałem, jedynie na jakichś programach. A tutaj widzimy, jak te liście włożone do terrarium już obgryzają mrówki. Tną je na mniejsze części, które potem zaniosą do gniazda. Z pewnością, gdy tu wrócę, bo ja też długo będę na pewno chodził, to pewnie już tych liści nie będzie, bo mrówki są znane ze swojej pracowitości. Ale to jeszcze zobaczymy. No i fajne mróweczki z lasów Ameryki Południowej, oczywiście deszczowych lasów Ameryki Południowej. No i fajnie było je zobaczyć. Tutaj widać, jak tną żuwaczkami, potem przenoszą te liście. Tutaj w ogóle na brzegach tego terrarium znajduje się woda. Nie wiem, do czego ona służy, może dlatego, żeby mrówki nie wychodziły. Tutaj nawet nie stoi, tylko płynie woda. A tutaj kolejne formikarium, w którym nie ma mrówek. Ja tutaj szukam, szukam, ale tu nie ma mrówek. I dopiero po jakimś czasie, teraz zauważyłem, że one siedzą sobie w próbówce. Prawdopodobnie jest to kolonia mrówek, która jeszcze się nie przeprowadziła. Jest to nowe egzotarium, więc jest to teoretycznie możliwe. A tutaj jeszcze raz wgląd na to akwarium z karpiami koi. W tle widać tutaj wierzbę, monstery, marantę, storczyki. A teraz zejdźmy sobie do kolejnej strefy schodami w dół. Opuśćmy już to miejsce, bo nie zdążymy. Tutaj widać kwitnące storczyki. W ogóle taka ciekawostka, że storczyki to najliczniejsza rodzina roślin kwitnących na świecie. Są także monstery. I idziemy teraz dalej na dół. Idziemy sobie, idziemy. Jakieś ciemne pomieszczenie widać. O, mamy duże terrarium i tu jest wąż. Tak, widzę tego węża. Zobaczcie, dojdziemy sobie i on się tutaj pnie po gałęzi. Zobaczcie, nigdy tak w życiu chyba nie widziałem blisko węża. Właściwie nie nagrałem, bo widzieć to widziałem.
Zobaczcie, fajne będzie nagranie, bo on sobie tak idzie i jeszcze tym językiem tak. Zwykle jak chodzę w terrarium z wężami, to one są mało aktywne. A jak widzicie, ten wąż jest długi, bardzo długi. Myślałam, że to początkowo pyton, ale tam widzę, że tabliczka wąż chiński. No więc, no, na pewno się nie mylą. Tutaj zobaczcie, wąż chiński. Osiąga do 2,5 metra, a w Chinach jest stosowany jako pokarm, jest na stołach wystawiany. Więc no, nie wiem jak wy widzowie, ale ja bym raczej musiał się długo przekonywać do zjedzenia takiego węża. Z pewnością on sobie szuka feromonów myszy lub szczurów, ponieważ węże właśnie do tego używają języka, by przesyłać te informacje do mózgu, ale tutaj pewnie żywych nie dostaną, no bo to jest trochę nielegalne. A tutaj ogromne akwarium, tutaj pływają sobie słonecznice pospolite, czyli rybki, które są spotykane w Polsce. I ponoć, jak tutaj dobrze widać, lubią trzymać się przy powierzchni wody, pływając ławicami. A tutaj jeszcze pływają płocie z rodziny karpiowatych. Nazwę płoć chyba raczej każdy słyszał. No na rybach jestem znawcą, więc trochę doczytać w internecie tutaj będę musiał, ale tak to mniej więcej sprawa się ma. Tutaj można sobie doczytać o tych rybach, bo ja już nie będę wam tak przedłużał tego odcinka. I teraz idziemy sobie dalej w stronę kolejnych akwariów. Tutaj duże akwarium i widać, że tam jest coś grubego. Jest to arowena, znana, jak wszystkie zwierzęta z tego akwarium, z lasów deszczowych Ameryki Południowej. Arowena potrafi w czasie pory deszczowej polować na owady, które znajdują się nad powierzchnią wody poprzez wyskok nawet na wysokość 2 metrów. O, a tutaj płynie jeszcze coś większego, jest to prawdziwa arapaima, nigdy takiej nie widziałem na oczy. Jest ona ze względu na swoją budowę nazywana prehistoryczną skamieliną i co ciekawe musi oddychać powietrzem lądowym, a ta płaszczka po prostu mnie rozwala. <laughs> No dobra, jak widzicie, jest to płaszczka plamista. I kolec jadowy jest niebezpieczny dla człowieka, jednak płaszczki używają go głównie do celów samoobrony, ponieważ odżywiają się głównie skorupiakami, które miażdżą znajdującym się pod spodem aparatem gębowym. Widzimy ładne akwarium, również górna część bardzo ładnie przyozdobiona, dostosowana do siedlisk panujących w Ameryce Południowej. Tutaj zbliżenie, bardzo duże zbliżenie na jedną z pielęgnic, pielęgnicę pawie oko, tutaj kolejna pielęgnica. Pielęgnice są to ogólnie takie ryby wszystkożerne, które występują głównie w Ameryce Południowej i w Afryce, znane ze swojego instynktu macierzyńskiego, które są cenione w akwariach. I kolejna płaszczka, one ogólnie nie atakują od razu kolcem jadowym, najczęściej po prostu najpierw zakopują się w piasku. Cześć rybo, jak tam życie? Jest to zbrojnik lamparci, jeden z największych glonojadów. Ogólnie na razie fajnie, jednak wiem, że będę musiał się powoli zbierać. Jedynie teraz wam pokażę te ryby, które tutaj w tym akwarium się znajdują, bo wiadomo, że nie będę każdej szczegółowo omawiał, bo nie mam po prostu na to czasu, ani też za bardzo ochoty. Odcinek podzielę na dwie części. Pierwszą krótszą, żeby dać znak życia, ponieważ bardzo długo się dla Was nie pokazywałem, i drugą troszkę dłuższą. Swoją drogą bardzo ładna roślinka wodna, która po prostu wyrasta sobie z boku akwarium. I jeszcze parę ujęć tutaj, ponieważ nie mam aż tyle czasu. Ta pielęgnica, pamiętajcie, że jeśli chcecie hodować pielęgnicę w grupie, to uważajcie, ponieważ w czasie sezonu godowego zwłaszcza są one bardzo agresywne i bronią zaciekle swoich jaj, zarówno samiec, jak i samica. Tutaj jeszcze wgląd na te ryby, niestety nie da się tego przełączać, więc trochę wada, bo jakby ktoś chciał sobie szybciej o tym poczytać. Spójrzmy jeszcze na arapaimę. O, wynurzyła się. Właśnie to Wam mówiłem, że ona potrzebuje tlenu atmosferycznego do prawidłowego funkcjonowania. A teraz bardzo ciekawe akwarium, ponieważ żyją w nim ryby, które normalnie można spotkać w Polsce. Tutaj na przykład płynie sobie okoń. Rok temu w wakacje złapałem troszkę mniejszego okonia do siatki, więc taki sukces.
Tu jest szczupaczek ładny płynie.
A tutaj pstrąg przegania sobie inną rybkę. Pstrąg żyje w górskich potokach i to właśnie pstrąga najczęściej moja rodzina jada na święta. Tutaj opis szczupaka, zaraz go sobie poszukamy, bo zawsze chciałam takiego szczupaka zobaczyć. W sumie nie spodziewałem się, że w egzotarium, gdzie rosną palmy i egzotyczne zwierzęta, będzie akwarium z polskimi rybami. No ale jest i w sumie nawet fajnie zobaczyć, co w polskich wodach żyje. Wszystkie te ryby są raczej słodkowodne, tutaj na przykład karp, którego wszyscy jadają na święta. No i mamy naszego kochanego szczupaka, który ma podłużne ciało, jak widać, no po prostu w 100% drapieżnik. Jako ciekawostkę mogę dodać, że największy szczupak, który został złowiony, ważył 20 kg i osiągał metr długości oraz 30 cm.
Występujący też.
Za
Są nasze gatunki.
Dobra, czekaj, bo ja nagrywam.
chwilkę przejdziemy sobie terrarium dalej, a właściwie akwarium, bo jak czytałem na stronie Egzotarium, występuje tu coś bardzo ciekawego, o czym zaraz, mam nadzieję, się przekonacie. I tutaj zobaczcie, występuje zatoczek rogowy, będący ślimakiem, pająk tobi, który normalnie poluje na ryby, i płoszczyca szara, którą hodowałem sobie we własnym akwarium i pokazywałem nawet wam ją, jak poluje. Jak widzimy, z tyłu akwarium siedzi sobie ślimaczek, ale płoszczyc nigdzie nie widzę. Mam nadzieję, że zaraz je odnajdę. Ogólnie takie płoszczyce żyją sobie w polskich wodach słodkich, gdzie czają się na swoje ofiary pod wodą i atakują je szczypcami niczym modliszki. No na razie nic nie widać. Słabo. Ale ogólnie no to jest małe, no, więc raczej nic nie znajdziemy już. No trudno, nie znaleźliśmy tutaj szarańcze, nie będę nad nimi więcej się rozgadywał, no bo każdy zna szarańcze. Tutaj podobno ma być pająk tygrzyk, ale również go nie znajdziemy raczej. Chociaż już szukałem, widziałem tylko sieć. A tu również nic raczej nie znajdziemy. No trudno. A tu zobaczcie, jaki słodki mały drzewołaz. Drzewołazy to są te kolorowe żabki z Ameryki Południowej, które mają toksyczną skórę, a Indianie używają Tej trucizny do tworzenia strzał. Na szczęście drzewołazy pobierają truciznę z mrówek, którymi się odżywiają, a wiadomo, że w hodowli jak tych mrówek nie dostają, to nie stanowią zagrożenia. A tutaj zobaczcie dzbaneczniki, czyli drapieżne rośliny. Pierwszy raz w życiu widzę drapieżne rośliny. Dzbaneczniki pochodzą z Azji i wabią owady nektarem, które ześlizgują się do wnętrza kielicha, gdzie zostają strawione. Kolejne, tym razem białe drzewołazy. Wszystkie drzewołazy lubią bardzo wysoką wilgotność, ponieważ lasy, z których pochodzą, są bardzo wilgotne, zwłaszcza w ściółce, gdzie one żyją. Potrafią się doskonale wspinać za pomocą przykryl, które mają na palcach. No i zobaczcie, kto mi powie, że to nie jest słodkie? No słodka żabka po prostu. A wiecie, że 1 gram toksyny drzewołaza może zabić 1000 ludzi? No nareszcie obczaiłem przynajmniej jednego ptasznika, bo ptaszniki, wszystkie, które były w pozostałych terrariach, gdzieś się chowały. A temu i tak tylko widać nóżkę, więc zobaczymy, co z tego dalej wyniknie. Ale na wszystkie pozostałe pytania, które Was dręczą, musicie poczekać do kolejnego odcinka. Dajcie lajka, suba, piszcie komentarze. No i na dzisiaj to by było tyle. Hej!